dwudziestego siódmego września, poniedziałek, z Ewangelii Świętego Łukasza. Zabranialiśmy mu, bo nie chodzi z nami. Biedni uczniowie. Hmm. Sądzili, że można mieć monopol na wiarę, na łaskę, na dobro, które otrzymali całkowicie za darmo od Pana Boga. Że tylko im się należy i w ich gronie, a ktoś, kto jest poza ich grona, a czyni dobro, to no, trzeba go upomnieć. Zabranialiśmy, nie wolno ci czynić tego dobra. Moi kochani, my trochę jesteśmy podobni. My może nie zabraniamy, ale często zazdrościmy komuś, że ktoś potrafi coś lepiej od nas. Że ktoś potrafi coś zrobić lepiej niż my. Że uczynić jakieś dobro, gest dobra, miłości wobec drugiego człowieka. Dlaczego? Bo sami nie potrafimy? Czy sami nie chcemy? Czy sami czekamy, aż ktoś inny uczyni? Bo nam się wydaje, że często, że to my, ja jestem najlepszy, ja mogę to wszystko czynić. Apostołowie, mi się wydaje, że troszkę tak popadli w taką pychę, brak pokory, bo, bo im się wydawało, że no właśnie, będąc przy Jezusie, to oni są drudzy po Jezusie, jedni z najlepszych i nikt inny więcej nie może czynić. My jesteśmy nieraz podobni. My, my nieraz też. Wydaje się nam, że jesteśmy w Kościele, że modlimy się, chodzimy na mszę świętą, jesteśmy najcudowniejsi, że tylko my czynimy dobro. I nie dostrzegamy wokół tych ludzi, którzy też dobro czynią. Może nieraz są od Kościoła daleko. To nie zawsze jest tak, że ktoś, kto nie jest w Kościele, nie może już czynić dobra. Ilu jest takich, którzy no, trochę na bakier mają z tym Kościołem, z chodzeniem, z praktykowaniem. Są dobrymi ludźmi. Dobrze czynią drugim, starają się, aby ten świat był lepszy. Nie oceniajmy, nie zabraniajmy. Patrzmy dzisiaj na siebie. W ogóle patrzmy na siebie. Dzisiaj mówimy, że świat jest inny. Świat nieraz jest zły. Nie. Świat nie jest zły. To ludzie są źli. Dlaczego? Bo ludzie oceniają innych. Ludzie pragną pouczać innych. Nie, zacznijmy pouczać siebie. Zacznijmy siebie naprawiać. Jeśli siebie naprawimy, każdy zadba o siebie, to świat będzie dobry. Na ten dzisiejszy dzień serca Wam błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Szczęść Boże, dobrego poniedziałku.